Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją grzebienia z firmy Sattva, naturalnego grzebienia z miodli indyjskiej, więc jeżeli jesteście zainteresowani tym, czy ten ym, grzebień mi się sprawdził, to zapraszam Was oczywiście na dalszą część tego filmu. Jak tylko dowiedziałam się, że firma Sattva wypuściła naturalne grzebienie z miodli indyjskiej, to napisałam sama do firmy z chęcią przetestowania oczywiście grzebienia. Grzebień przychodzi nam w takim bardzo fajnym, naturalnym etui, w takim właśnie worku, więc nie będzie nam się niszczył, będzie on chroniony przed wilgocią w łazience, jeżeli go trzymamy. Pachnie przepięknie. Powiem Wam, że ja go zostawiłam na całą noc w łazience tego dnia, kiedy pierwszy raz do mnie przyszedł i następnego dnia poczułam taki cudowny zapach i tak sobie pomyślałam, co tak pięknie pachnie u mnie w łazience, i właśnie bardzo pięknie drzewem, takim właśnie miodowym z miodli indyjskiej pachnie, pachnie ten grzebień. Jest bardzo solidnie wykonany. Powiem Wam, że jakbym chciała go złamać, to myślę, że patrzcie, myślę, że nie, nie złamałabym go. Ja dosyć mocno na niego napieram, naciskam. On w ogóle jest bardzo dobrze wykonany tu. Tu ma, jest bardzo, bardzo mocny. Te ząbki są bardzo precyzyjnie wykonane. Nic tu się nie widzę, żeby się właśnie haczyło. W ogóle on jest taki bardzo gładziutki, ten, ten, ten grzebień. Ja go używam już od miesiąca, dlatego przychodzę do Was z recenzją. Jestem z tego grzebienia bardzo zadowolona. Jedyne to, co zauważyłam, to przefarbowałam ten grzebień w tej części. Nie wiem, czy to widać. Jak indigowałam moje włosy farbą mm, ziołową z Sattwy Indigo, a indigo oczywiście ma w sobie niebieskie, zielone tony, więc on jest trochę taki niebiesko-zielonkawy w tej części, ale mi to nie przeszkadza. Ogólnie, szczerze mówiąc, można go stosować i na mokro, i na sucho, jakby można nim wczesywać odżywkę, co pokażę Wam dalej na filmie. Można go stosować na sucho, no właśnie tak jak, tak jak teraz rozczesuję swoje włosy. I powiem tak, osobiście uważam, że jeżeli chcecie go stosować na mokro, to musicie dać mu wyschnąć, jeżeli chcecie go stosować później na sucho. I uważam, że jeżeli chcecie mieć grzebień, żeby stosować i na mokro, i na sucho, to może lepiej zaopatrzyć się w dwa grzebienie tej firmy. Oprócz tego, że grzebień jest naturalny, jak już wcześniej wspomniałam, wykonany z drzewa miodli indyjskiej, te grzebienie są miękkie, gładkie, nie podrażniają skóry głowy ani brody w przypadku mężczyzn, którzy chcą czesać swoją brodę tym grzebieniem.
Najważniejsze jest to, że przy czesaniu włosów na sucho czy na mokro nie uszkadza on struktury włosa. Umożliwia on równomierne wczesywanie odżywek na mokro, rozprowadzenie ich na mokrych włosach. Nie elektryzuje włosów, co jest bardzo ważne, nabłyszcza i wygładza włosy. I to, co producent jeszcze o nim napisał, to to, że pobudza wzrost włosów oraz zapobiega ich wypadaniu i powstawaniu łupieżu. Jak chodzi o zagęszczenie włosów, bo zastanawiałam się, jak ma wpłynąć właśnie na to zagęszczenie włosów, to być może chodziło firmie o peeling mechaniczny skóry głowy, bo te ząbki, one są ostre dosyć, ale nie na tyle ostre, żeby nam zrobiły krzywdę na skórze głowy. Nie, na pewno nie rozetniemy sobie skóry, ale przy takim czesaniu skóry my robimy sobie peeling mechaniczny. I powiem Wam, że to jest tak przyjemne uczucie, że jak ja zaczęłam go testować właśnie na skórę głowy na porost, to zauważyłam właśnie, że te włosy są bardziej odbite od nasady, czyli jeżeli tak piętnaście minut przed myciem będę je czesać, czesać skórę głowy, to one po umyciu będą bardziej odbite od nasady. Ja odetkam sobie ujścia gruczołów łojowych, pozbawię skórę głowy martwych komórek, które właśnie się obkleiły tutaj przy ujściu mieszków włosowych. Chciałabym Wam podkreślić to, że moje włosy są włosami falowanymi, typ dwa A, dwa B, bo oczywiście na całej głowie nie mamy równego typu włosów, tylko gdzieniegdzie mam właśnie dwa B, dwa A. No i słuchajcie, i ja mogę moje włosy wystylizować na pozornie proste i one są dzisiaj wystylizowane na pozornie proste. Ale w filmiku, który Wam za chwilę pokażę, jak ja stosuję ten grzebień na mokrych włosach, to pamiętajcie, że następnego dnia, czyli jutro, bo dzisiaj myłam głowę, będę musiała, jeżeli będę chciała rozczesać właśnie swoje włosy, nałożyć coś, co zabezpieczy włosy na długości, bo te włosy zaczną się skręcać i ja nie chcę ich sobie powyrywać, ponieważ ich struktura tutaj od połowy jest zupełnie inna. One są zupełnie innej porowatości niż te, której, które mam tutaj od nasady. I w tym celu zazwyczaj, by zabezpieczyć swoje włosy od połowy w dół przed myciem i następnego dnia, czyli jutro, żeby je rozczesać na pozornie proste, stosuję z Sattwy olejek rewitalizujący na włosy. On pomógł mi zapuścić włosy, gdy mm, zaczęły one mi wypadać po bardzo długim stresie, który przeszłam. Ma bardzo dobry skład, który Wam tutaj wstawię. Jeżeli chodzi o opis składników, to Wam w opisie filmu um, napiszę ich działanie. Um, ten olejek jest um, olejkiem takim Jeżeli chodzi o swój zapach, mniej intensywny niż Mahabhringraj z Sattwy, który miałam, ale spełnia swoje zadanie jak najbardziej. Włosy, linia, linia przedziałka mi się po nim zagęściła, ale przede wszystkim ja go stosuję na długości w celu olejowania włosów w metodzie przed myciem, czyli na suche włosy go nakładam, rozczesuję włosy, myję skórę głowy i też właśnie następnego dnia, czyli jutro, żeby rozczesać te włosy od połowy, żeby on, żeby nie zniszczyć ich struktury, to nakładam naprawdę malutką ilość i super mi się sprawdza i stwierdziłam, że właśnie go również tutaj włączę do tego filmu, ponieważ to są dwa produkty z tej samej firmy, a i tak miałabym nagrać na temat tego olejku filmik. Znajdzie się on i tak w moich ulubieńcach, moich top ulubieńcach, które niedługo też nagram w zapuszczaniu włosów. Więc jeżeli miałabym stwierdzić, czy po samym tym grzebieniu miałam porost, ciężko mi jest stwierdzić, ponieważ w tym samym czasie używałam na skórę głowy również w celu zapuszczenia włosów, czyli po, ma, po no, peelingu mechanicznym robionym właśnie grzebieniem stosowałam ten olejek i wydaje mi się, że to jest po prostu kwestia tych dwóch produktów, a nie samego na przykład grzebienia. A teraz zapraszam Was na film, jak wykorzystuję grzebień na mokro przed myciem moich włosów oraz jak używam grzebienia przy poprawnym suszeniu włosów falowanych, gdy chcę wystylizować je na pozornie proste.
Tak włoski wyglądają po całkowitym wysuszeniu, rozczesaniu. Jak możecie zauważyć, są takie sypkie, mają taki, są tak dobrze dociążone. Lubię taki efekt ciężkich włosów tutaj od nasady. Są naprawdę dobrze rozczesane, pięknie się błyszczą. Nie wiem, czy to widać w kamerze, ale powiem tak, większość grzebieni elektryzuje włosy. Ten grzebień nie elektryzuje włosów. To, co mi się bardzo podoba, to to, że ma jakby dwie, dwie strony, że jedna y, jest taka z szerszym rozstawem ząbków, a druga jest z mniejszym rozstawem ząbków i właśnie tam z mniejszym rozstawem ząbków idealnie spisuje się przy rozczesywaniu włosów od nasady. Dlatego one są takie sypkie, one nie są tutaj zbite. Oczywiście jeżeli chodzi o włosy na długości, dobrze jest je rozczesać ty, tą szerszą stroną, bo wtedy też Będziemy widzieć miejsce, znajdziemy sobie miejsce, gdzie ewentualnie nam się włosy splątały. Ja niestety przez to, że moje włosy są falowane e, i, i gdzieś tam e, przy, przy spaniu albo przy zakładaniu ubrań one mi się gdzieś robią mi się supły. I powiem tak, nawet najlepszy grzebień, jeżeli włosy nie będą przeczesane nawet palcami przed grzebieniem, tak jak mogliście zauważyć przed moim myciem, to nie rozczeszę Wam kołtuna, kołtuna, nie rozczeszę Wam właśnie tego supła, który się zrobił. Musicie go znaleźć i rozczesać go palcami. Dopiero jak go rozprostujecie, to wtedy możecie przejechać, przyjechać tak naprawdę yy, grzebieniem. Jak mogliście zauważyć w filmie, yy, to właśnie nakładałam olejek, rozczesywałam włosy, myłam skórę głowy i wczesywałam odżywkę. I jak chodzi o włosy stylizowane na fale, to na tym etapie skończyłaby się praca właśnie grzebienia. Czyli następnego dnia już więcej bym nie czesała włosów, tylko bym nakładała stylizator i suszyłabym włosy dyfuzorem. Musicie pamiętać o tym, że jeżeli macie włosy falowane, to nie możecie rozczesywać tych włosów na sucho, bo zniszczycie ich strukturę. Nawet najlepszej jakości grzebień używany w sposób zbyt agresywny, czyli zbyt szybkie czesanie włosów, jak możecie też zauważyć, poprawne czesanie włosów na sucho powinno być tak od dołu, że trzymam włosy, czeszę i przesuwam się ku, ku górze, a nie tak jak ja zrobiłam, bo ja je miałam bardzo dobrze rozczesane, ale w ten sposób możemy sobie powyrywać włosy i zniszczyć ich strukturę. Może jesteście zainteresowani, jak po prostu dbać o ten grzebień, bo on jest z naturalnego właśnie tutaj drewna, więc ja pytałam się firmy, jak go pielęgnować. Wystarczy, że będziemy go myć łagodnym szamponem, szamponem z łagodnymi detergentami. I tak jak ja wczesuję tutaj olejek ten rewitalizujący, to natłuszczam tak naprawdę ten, ten grzebień i jak wczesuję odżywki, to tak samo. Więc tutaj nie muszę specjalnie go, go natłuszczać, ale jeżeli on już będzie taki suchy w niektórych partiach, bo może być, to możecie po prostu większą ilość oleju na niego nałożyć, oczywiście naturalnego, i zostawić do wchłonięcia, czyli pokryć go taką delikatną po prostu warstewką oleju na noc i on to powinien wszystko wchłonąć i już nie trzeba tego zmywać. Ja z grzebienia jestem bardzo zadowolona i powiem Wam, że on jest tak cieniutki, naprawdę można go zabrać do torebki, ma dziewiętnaście centymetrów.
I powiem Wam, że mm, przez to, że ja robię rzetelne te testy, każdej firmy tak naprawdę, niezależnie czy to coś dostałam za darmo, czy coś kupiłam, bo tak jak możecie zauważyć, olejek to ja zużyłam dotąd i ja go zużyję do końca. Jak obserwujecie mój Instagram, to wiecie, że ja wszystko wykorzystuję tak naprawdę do cna, no bo po prostu sprawdzają mi się te produkty. Jestem z nich zadowolona, przede wszystkim, że one są naturalne. Zobaczcie, jak mi się pięknie włosy błyszczą. Teraz y, zaszło słońce trochę za chmury, przepięknie mi się włosy błyszczą. Ja w mojej pielęgnacji włosów i skóry głowy staram się iść w stronę taką bardziej naturalną, dlatego cieszę się, że posiadam ten grzebień. I ja od miesiąca, ze względu na to, że właśnie tą recenzję robiłam i chciałam właśnie, żeby była jak najbardziej rzetelna, żebym mogła Wam jak najwięcej informacji powiedzieć o grzebieniu, oprócz tego, że wow, jest super fajny, kupujcie go, bo wiecie, no takie recenzje dziewczyny robią niestety. To chciałam jak najwięcej po prostu zobaczyć jego plusów i jego minusów. To najbardziej cieszę się z tego, że ja przestałam używać szczotki do włosów. Ja używałam szczotkę do włosów z włosiem syntetycznym i włosiem dzika, bo tylko ta, taki, taka szczotka dawała mi właśnie to rozdzielenie bardzo dobre tych włosów od nasady tutaj. I, i tu te włosy właśnie były tak pięknie rozdzielone, ale ja powiem Wam, że zamieniłam tą szczotkę właśnie na ten grzebień. I powiem tak, i nie, nie tęsknię, wcale nie tęsknię, ponieważ tamta szczotka się po prostu kurzy, a ten grzebień jestem w stanie bardzo szybko umyć, wypłukać, wysuszyć i dalej go używać. Więc kochani, jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was na stronę sattva kropka p l, gdzie możecie zakupić grzebień. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania albo do firmy, to kierujcie je w komentarzach na dole albo na Instagramie Sattwy, tam są bardzo miłe osoby, na pewno Wam odpiszą. Ja zachęcam do śledzenia właśnie mojego Instagramu, bo ja już dawno pokazywałam ten grzebień, więc tam moi widzowie wiedzą, co będę nagrywać w danym czasie i macie wpływ na to, co nagrywam. E, chciałam Wam serdecznie podziękować za spędzony ze mną czas i do kolejnego spotkania. Pa, pa!